Cześć! Dzisiaj będzie wyprawkowy haul z H&M-u, ale to będzie haul dla mamy. Zdecydowanie dla mamy, taki, no taki dla mamy do szpitala i później. <clears throat> Jak coś słyszycie, że pyrczy, to musicie mi wybaczyć, ponieważ cały dzień chodzi pan za oknem i pyrczy jakąś maszyną. Postaram się to zniwelować w czasie produkcji, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie jestem, właśnie się przebierałam, bo nagrywałam Wam przebitki, zobaczymy, co z nich wyjdzie, bo jeszcze nie patrzyłam. Nagrałam Wam przebitki, więc mniej więcej wiem, co zostawię, a co odeślę. No i tak zrobiłam straszny bałagan w tych ciuchach i leżą tu jak szmaty biedne, ale pokażę Wam, co kupiłam i też wkleję te przebitki. A więc tak, pierwsza rzecz to jest szlafrok. To jest szlafrok w taki, oni napisali na stronie waflowy splot, no rzeczywiście to się kojarzy z jakimś takim wafelkiem. Jest bardzo mięciutki, nie jest bardzo gruby, co mi się podoba, bo no nie jest zbyt zimno w mieście, w blokach, prawda? Ja go sobie kupiłam, bo nie wiem, czy chcę zabierać ten mój gruby, biały szlafrok do szpitala. Ten co prawda też jest jasny, ale już nie jest całkiem biały, więc wezmę ten albo tamten. Poza tym chciałam mieć jeszcze drugi niebiały szlafrok. To jest rozmiar S przez M i te szlafroki są w dwóch rozmiarach. S przez M i M przez L chyba. No i jak zobaczycie, albo już widzieliście na przebitce, to on jest duży, naprawdę jest obszerny. Jest na pewno obszerniejszy niż ten biały, który mam. Bo na przykład ten biały, no to mi się już trochę tak, no jeszcze cały czas mogę założyć go na brzuchu jedną stronę na drugą, natomiast w tym mam wciąż dużo miejsca. Kolor bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy ten kolor mi pasuje, bo być może nie, nie wiem, jest taki, ale mi się podoba. Kolejną rzeczą, którą jeszcze nie wiem, czy zostawię, czy nie, jest piżama. Przymierzyłam Wam koszulę i pokazałam Wam spodenki. To jest koszula len i wiskoza bodajże. Rozmiar jest XS, więc naprawdę rozmiar jest XS. Ja myślałam, że ja Wam nie zrobię dzisiaj przymiarek, bo sobie pomyślałam, że ja się w nic nie zmieszczę. Ale okazuje się, że ja mierzyłam w sklepie w H&M-ie piżamy rozmiar S i one były rzeczywiście ogromne. No ale że się z brzuchem zmieściłam w XS, to już jest dla mnie totalne zaskoczenie. Trochę się to mnie, no ale właściwie jest to len i wiskoza, więc trudno się dziwić. No 55 len, 45 wiskoza. Jest bardzo miłe. Kolor też jest ten podobny jak szlafrok.
I powiem Wam tak, ja na co dzień raczej nie śpię w piżamach. Ja lubię spać w podkoszulku. Do szpitala przydałaby mi się właśnie piżama rozpinana z przodu. Ona taka jest, ma też fajny rękaw, bo nie za długi. Chociaż jest bardzo duża. Ja nie cierpię, jak mi się coś plącze wokół mnie. Ja się czuję zaplątana w koszulę nocnej i tak dalej, dlatego nie lubię ich. I ta też jest taka szeroka, więc nad tym się zastanawiam. Do tego są spodenki. No i możecie powiedzieć, że one mają z tyłu, o to jest fajne, z tyłu mają gumę, a z przodu są takie gładziutkie. No w każdym razie możecie powiedzieć, że to jest nie okej brać spodenki do szpitala po porodzie. I powiem Wam tak, po naturalnym porodzie być może tak, nie jestem pewna, bo ja za bardzo nie skończyłam mojego porodu naturalnego przy pierwszym dziecku. Natomiast skończyło się cesarką, więc wiem, że po cesarce, ja pamiętam, że prosiłam Dawida, żeby mi przywiózł jakieś spodenki, dlatego że no nie lubię za bardzo chodzić w tych koszulach, no. I pamiętam, że chodziłam w tych spodenkach, nikt mi nie robił problemów, że je noszę, więc no od razu sobie już teraz zabiorę. Wiecie, to też jest tak, że przynajmniej w moim wypadku tak było, że pierwszy dzień jeszcze okej, chodzę w tej piżamie. Zwykle <clears throat> po cesarce pierwszy dzień jest niby jednym z cięższych, ale według mnie cięższy jest drugi, jak już Wam te wszystkie przeciwbólowe przestają powoli działać. Natomiast ileż można chodzić w piżamie? Wszyscy są w piżamach. No więc spodenki na pewno sobie wezmę do tego jakąś koszulkę zwykłą, żeby nie mieć poczucia, że chodzę 3 dni w piżamie, bo mnie to denerwuje osobiście. No, więc spodenki. Co dalej? O, kupiłam sobie do karmienia staniki. I oto jest taki dwupak w moich ulubionych kolorach, w sensie ulubionych, takich jak chodzi o to, żeby być praktycznym, no to tutaj mamy czarny i cielisty. I powiem Wam, że są bardzo, bardzo fajne, bo tutaj to wszystko jest miękkie, jest to usztywniane, więc nic się nie odznacza. O co się może odznaczać? No, mianowicie w trakcie karmienia nosi się wkładki laktacyjne i są różne. No i na przykład przy cienkich stanikach no czułabym się bardzo niekomfortowo, gdyby jakaś wkładka mi się odznaczała, a tutaj przy takiej grubszej gąbce ta wkładka się nie będzie odznaczać. Nie ma żadnych fiszbin, są za to dosyć grube szwy i to też jest super. No i oczywiście jak każdy stanik do karmienia są tak skonstruowane, że można go łatwo odpiąć.
Więc tak, bardzo, bardzo, bardzo fajne. Tutaj też mają dużo opcji zapięcia, tak, bo są 4 i jeszcze na 3 te haczyki? Na 3 haczyki? Nie wiem, ale bardzo fajne są te staniki, bardzo takie gładkie. Chcę jeszcze sobie dokupić taki jakiś stanik bardziej fikuśny? <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, jakiś taki, wiecie, są bardzo ładne staniki z koronką, ale te są takie bardziej elastyczne. Staniki z koronką są bardziej dopasowane, więc to już ewentualnie później, jak już będę w trakcie karmienia, to wtedy będzie mi na pewno łatwiej dopasować ten stanik. Okej, to a co dalej? Następne kilka bluzek, bo w pierwszej ciąży nie kupiłam, nie miałam chyba żadnej bluzki do karmienia i to chyba był mój największy błąd. Nie wiem, czemu później w trakcie nie kupiłam, ale jakoś tak wyszło, że nie kupiłam sobie żadnej. I dlaczego błąd? Dlatego, że one są stworzone specjalnie po to. Tutaj akurat jest ta czarna i one tutaj mają, każda z nich ma podwójną warstwę materiału i tam w środku, o, teraz mi to uciekło, tam w środku jest dziura, ja Wam to też na przebitkach pokazuję. Tam w środku jest dziura, gdybyście chciały karmić dziecko lub odciągać mleko, nie musicie się rozbierać. Całe ustrojstwo w ogóle Wam się schowa pod materiałem. Dlaczego to <laughs> mówię? Dlatego, że ja jestem wielką fanką laktatora. Ja nie lubię karmić piersią. To znaczy, być może nie lubię przez to, jak mi się układało karmienie z Laurą. Ogólnie karmiłam laktatorem, odciągałam mleko i teraz też się raczej na to nastawiam. W kolejnym wyprawkowym haulu pokażę Wam laktator, na który się zdecydowałam. Natomiast no dlatego takie bluzki są genialne, ponieważ zdarzyło mi się odciągać też mleko w samochodzie na przykład. No i wyobraźcie sobie, że na światłach to jest trochę niekomfortowe <laughs> uczucie, kiedy trochę się obnażacie i nie wiecie, czy akurat ktoś to z boku zauważy, czy nie zauważy. Jeśli się tym przejmujecie, ja się czasem przejmowałam, później to już mnie zaczęło wszystko wisieć. Ale ogólnie tak, przy takich bluzkach nie ma problemu. Ta jest ogólnie, wyglądowo mi się podoba, ma fajny tutaj głęboki dekolt, ale zabudowany koronką. Minus jest taki, że to jest poliester i to jest taki chamski poliester.
No tak. No, to jest minus. Normalnie bym tej bluzki nie zostawiła, ale nie było tam aż tak dużego wyboru. Podoba mi się ona, nie wiem, czy będę się w niej pocić, czy nie będę się w niej pocić, no nie wiem, w sumie jeszcze nie ma lata, nie ma upału, zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Natomiast zostawiam ją na pewno, bo ogólnie mi się podoba i na pewno jest funkcjonalna. Ta bluzka, nad nią się zastanawiam. Ja chciałam ją ogólnie w innym trochę wzorze. Ona ma dobry skład, bo ona akurat jest z wiskozy w dużej mierze. Tą wstawkę tutaj ma z czegoś sztucznego, tą wstawkę taką, wiecie, tą drugą warstwę materiału. To jest rozmiar S. I ja myślałam, że ja nie dam rady jej przymierzyć, ale oczywiście dałam radę ją przymierzyć, ponieważ te rozmiary dla mamy są bardzo duże. I zamówiłam sobie takie, to zaraz Wam pokażę, takie koszulki w rozmiarze M i będę musiała je odesłać, bo one są za duże. Teraz są za duże. Więc, no ale też widziałam na przykład, bo ja chciałam kupić mniejszy rozmiar, to były wykupione już, więc myślę, że mamy wszystkie raczej tam celują w te eski, bo te koszulki są duże. W każdym razie ta wygląda tak, jest mięciutka, tu ma więcej tego materiału, też tutaj można się bez problemu dostać, więc nad nią się jeszcze zastanawiam, chociaż tak jak mówię, no nie mam tych bluzek za dużo, więc kusi mnie, żeby ją też zostawić. I jest jeszcze taka. Ona dla odmiany jest jakby mniejsza, w sensie jest to taka SK, SK. Wcisnęłam się w nią, ale widać, że się w nią wcisnęłam. Na pewno to tam widzicie na przebitkach. Natomiast ona za to się idealnie sprawdzi, jak już, bo będzie na świecie. Tutaj ma taką jakby zakładkę. Ona nie ma tutaj nic, gdzie byście mogli włożyć wkładki laktacyjne. Po prostu jest taka, tutaj jest odcięta pod biustem, ale raczej na brzuchu też się powinna opinać. No i bardzo mi się podoba, jest bardzo mięciutka i tutaj też łatwo ją, z tym, że tu już nie macie się czym zasłonić, tu już po prostu jak już odwiniecie ten kawałek materiału na biuście, no to jakby będzie wszystko widać. Natomiast i w domu myślę, że się super sprawdzi, jest bardzo wygodna, bardzo miękka i ładnie się układa. Tu są te koszulki, które będę musiała odesłać. To jest rozmiar M i one są naprawdę wielkie. Ale są fajne, ponieważ można je nosić, z tego co zauważyłam, bez stanika. Ja tego nie zauważyłam w internecie.
Ale one tu mają tak jakby taką wbudowaną dodatkową bluzeczkę, tak w środku, takie jakby, to jest takie cienkie. To nie jest coś, co jakoś Wam podtrzyma biust. Jak macie większy biust, to Wam na pewno tego nie utrzyma. Ale ramionczka są regulowane i tutaj są też odpinane, więc jakby o, tak jak zamiast stanika jakbyście to nosiły, no to spoko, fajnie to służy. Ja akurat myślałam, że będę ich używać razem ze stanikiem, też właśnie w domu, ale są za duże, więc jak będzie dostępny ten mniejszy rozmiar, to się skuszę. No a jak nie, no to nie. No i to wszystko. A, bonusowo miałam Wam pokazać. Kurczę, bonusowo miałam Wam pokazać, to są majtki dla dzieci, ale kupiłam je dlatego, ponieważ wcześniej się nie spotkałam z tym. To są bokserki. To akurat z myślą o Laurze. Natomiast to są bokserki i moje dziecko często marudzi, że ją gdzieś tam coś gryzie, coś tam ją uciska, coś tam jej gdzieś wchodzi, wiecie co gdzie wchodzi. No więc doszłam do wniosku, że takie majtki to chyba nie wchodzą nigdzie, tak jak takie klasyczne majtki. No więc taki bonus, to jest pięciopak i tutaj są dwa kolory. Zobaczymy, czy zostaną ciepło przyjęte, czy też nie. Ok, i to na razie tyle. Jeszcze zamówiłam coś tam na Allegro i zamówiłam też w aptece, ale o dziwo dosyć długo czekam na to zamówienie z apteki. Znaczy dosyć długo, dopiero kilka dni, ale to długo jak na tą aptekę. Ale już chyba coś tam ruszyło, więc następny filmik będzie taki bardziej apteczno-kosmetyczny i taki, pokażę Wam też laktator, bo powinien właśnie on przyjść. Dobrze, dajcie znać, jak Wam się podobało i oczywiście do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!